Mogę powiedzieć, że będzie nowe intro? Czy nie? <laughs> Czy jeszcze nie jesteś taki pewien, że ci się uda?
Nie no, powiedz, powiedz, coś trzeba będzie. Najwyżej, wiesz, zmienię kolor tła.
Dzień dobry, kłaniam się. De facto wraca po małej przerwie, ale dużo się zmieniło i dużo się jeszcze zmieni. A co będzie nowego? Będzie nowa forma, nowe tematy, nowe intro, co już mogliście zauważyć, no i nowe osoby, dużo nowych osób, a więc czekajcie. Nowe odcinki już niedługo, a pierwszy pojawi się jutro o 18:00. Serdecznie Was zapraszamy. Przy okazji ruszył nasz Instagram i TikTok. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia.